Czy obecnie, przy obecnym prawie zamówień publicznych, wykonawcy mają jakikolwiek wpływ na warunki umowy, którą podpisują z zamawiającym?
Mają, ale niewielki. Wynika to głównie z tego, że ukształtowała się przez lata forma taka, iż jest zasada swobody umów jako święta. Zamawiający kształtuje umowę, essentialia negoti, incidentalia negoti, czyli co do zasady cała umowa jest kształtowana przez zamawiającego, wykonawca może wnieść o jej zmianę w trybie artykułu 38 albo złożyć odwołanie.
Rząd pracuje nad nowym prawem zamówień publicznych, ma obowiązywać od 2021 roku. Czy te nowe przepisy zmienią coś w pozycji pomiędzy zamawiającym a wykonawcą?
Taka jest idea. Te postulaty na rynku już się pojawiają od dawna, jeśli chodzi o wykonawców przede wszystkim, ale one są słuszne. Chodzi o to, żeby trochę wyrównać tę szansę. To znaczy zamawiający zawsze będzie tym, który tworzy wzór umowy. Trudno sobie wyobrazić inną sytuację, oczywiście wyjątkiem jakichś trybów negocjacyjnych. Natomiast chodzi o to, żeby on, tworząc tą ustawę, jednak wziął trochę pod uwagę też możliwości strony przeciwnej, czyli wykonawcy. Żeby te postanowienia umowne, na przykład w zakresie kar umownych, które najbardziej bolą, czy zasad odpowiedzialności za wykonanie zamówienia, żeby one nie były w ten sposób konstruowane, że tylko zamawiający jest zabezpieczony, tak naprawdę wszystko się przerzuca na wykonawcę. No a wykonawca niewiele może zrobić, no bo wykonawca może zrobić tyle, że nie złoży oferty, jak się z tym nie zgodzi, ponieważ no nie może za bardzo wpłynąć na kształt tej umowy. Zamawiający zazwyczaj odmawiają, jeśli chodzi o prośbę o modyfikację tej umowy ze strony wykonawców, a w przypadku złożenia odwołań do Krajowej Izby Odwoławczej, no Krajowa Izba Odwoławcza zdarza jej się uwzględnić niektóre zarzuty, ale zazwyczaj jest to jednak stwierdzenie tego typu, że to gospodarzem postępowania jest zamawiający, że ma prawo on w ramach swobody umów decydować, jak ta umowa ma wyglądać. I teraz nowa ustawa zmienia to diametralnie, przynajmniej taka jest idea, ponieważ pojawiają się tak zwane klauzule abuzywne, czy inaczej niedozwolone. Jest jasna podstawa prawna dla Krajowej Izby Odwoławczej, że ma orzekać również w zakresie postanowień wzoru umowy i tego, czy nie jest on rażąco nieproporcjonalny w stosunku do wymagań stawianych wykonawcom w takiej sytuacji, czyli czegoś, co do tej pory nie było. Główna zasada, rażąco nieproporcjonalność jest wykluczona. Oczywiście można się kłócić, co to znaczy rażąco nieproporcjonalnie, no ale to zawsze tak będzie w prawie, tak?
Ale generalnie, co do zasady, wykonawcy będą mieli większy wpływ na warunki umowne dzięki ustawie, która wskazuje abuzywne klauzule, ale też mówi o karach umownych.
Mhm. Dokładnie. Dokładnie, może bardziej konkretnie. W ten sposób będą mieli wpływ, że przez to, że ustawa wskazuje już przykładowe 4 takie klauzule, między innymi mówiące o odpowiedzialności za opóźnienie, że może ona być raczej wyjątkowo wstawiona do umowy, a nie jako zasada, no to już zamawiający, kształtując sam SPIWZ, Pewnie się zastanowi, tak? Czy na ile może sobie pozwolić. Po drugie, jeżeli wpłynie wniosek o modyfikację SIWZ, to wykonawca będzie mógł się powołać na konkretny przepis ustawy, czego do tej pory nie było. To jest druga rzecz. Po trzecie, Krajowa Izba Odwoławcza, jeżeli wpłynie odwołanie, będzie od razu miała podstawę prawną. Wcześniej niby była ta podstawa, niby nie było, no bo specyfikacja to też wzór umowy, więc można było skarżyć również wzór umowy. Natomiast teraz jest napisane wprost, czego zamawiający nie może robić i na to się będzie mógł powołać wykonawca, składając odwołanie, więc moim zdaniem po pierwsze wzrośnie liczba odwołań do tego rodzaju, a po drugie, no pewnie częściej one będą skuteczne, pomimo tego, że fundamentalna zasada swobody umów zostanie moim zdaniem zachowana. Po prostu troszeczkę się ją jeszcze ograniczy w stosunku do tego, co było do tej pory. Co, miejmy nadzieję, powinno przełożyć się również na to, żeby tych ofert jednak było więcej i żeby ceny były niższe, bo proszę zauważyć, że wykonawca często, ja sam nawet powiedziałem tak, reprezentując zamawiającego, jeżeli się Państwu, mówiłem do strony przeciwnej, nie podobają nasze postanowienia umowne, to proszę nie składać oferty. Po prostu, tak? No i w tym jednym postępowaniu złożyło się tak, że wzięto chyba moje słowa niemalże dosłownie, ponieważ wykonawcy, no, słusznie pewnie poniekąd obrażenie może na to postanowienie umowne, widocznie dla nich to było nie do przyjęcia. Okazało się, że złożona została jedna oferta, o 100% przekraczająca budżet zamawiającego. Czyli bardziej to była taka pewnie manifestacja wykonawcy. Owszem, składam ofertę, ale tak naprawdę wiadomo, to jest prawie tak, jakby tej oferty w ogóle nie było. Tak? Więc zamawiający musiał takie postępowanie unieważnić, wszcząć od nowa. No i te postanowienia umowne, które się nie podobały wykonawcom, po prostu wyrzucił z tej umowy. Oczywiście nie wszystkie, niektóre trochę zmienił, ale już podszedł do tego inaczej, no bo zobaczył, że po prostu inaczej nie będzie ofert.
Podszedł do tego racjonalnie sam, ale nowe prawo go zmobilizuje, żeby zmienił swoje wzorce umowne.
Tak. Liczę na to, plus to jedno, plus proszę też wziąć pod uwagę, że zamawiający to są instytucje publiczne, więc czasami jest po prostu tak, że nie mają za bardzo wyjścia, no bo ktoś się na górze może zapytać, a dlaczego nie ma kar umownych za opóźnienie, tylko są za zwłokę, a dlaczego są tak niskie, a dlaczego nie zabezpieczyliście się w ten czy w ten sposób, na przykład ustanawiając zasadę ryzyka. No i ktoś, kto boi się takich pytań, woli na wszelki wypadek zamurować, zabezpieczyć zamawiającego na wszelkie możliwe sposoby.
A tym samym zamurować postępowanie, bo nikt się nie zgłosi.
Dokładnie, dokładnie. A dzięki tym nowym przepisom, jeżeli one wejdą w życie, mam nadzieję wejdą, no po prostu taki kierownik jednostki publicznej zamawiającego będzie miał prawdziwe prawne argumenty ku temu, żeby powiedzieć chociażby swoim przełożonym, albo po prostu przestać się martwić, że jeżeli odpuści w tym czy w tym miejscu, że ktoś będzie miał do niego o to pretensje, ponieważ no, wyraźna podstawa ustawowa.